Witam was bardzo, tak naprawdę bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Nie na kanale, tylko kanale. Co na to, żeby zacząć już kopać? Co ja myślałem? Fajnie to wygląda nawet. Dlatego. Fajne w ogóle menu. Mamy chest. To jest fajnie zaznaczone, że jest paczka. Dzień. No dobrze, my teraz pościnamy tutaj trochę drewna. Bo ja, jak coś mówię, to to robię. Nie, no ten komputer jest epicki. Na tamtym normalnie była, widzicie to? 500 chyba 20 pikseli na 520 pikseli. I się nie baguje! Nie, no ja nigdy na tym teksturpaku nie grałem tak na survivalu, nie, no bo nie mogłem. Miałem słabego kompa wtedy. Gdzie 500 na 500 na 520 pikseli. Kwiatek się nie zmienił niestety. Może dlatego, że się nie chciał zmienić. Jak ktoś się nie chce zmienić, to nie musi się przecież zmieniać, prawda? A czy krowy się jakoś zmieniły? Krwi. No to co? Co wy na to, żeby pójść już kopać dalej?
Ja wam to wytnę. Ile to tak można cały czas kopać? O, mamy węgiel. To był trochę krótszy filmik, ale cześć.